Witam po raz kolejny przy akwarium mojej samicy Psalmopoeus cambridgei. Jak można się domyślić, oczywiście dzisiaj będziemy odbierać kokon, który samica złożyła 11 czerwca. Dziś mamy 7. Samica, jak widać, jest tutaj. Kokon tam też jest, ale jest zbyt duży oprzęt, żebym można było cokolwiek zobaczyć. O, jednak z tej strony, jak widać, czy nie widać. O, wyostrzyło nam, jak widzimy, samica siedzi z kokonem, jakimś kokonem, więc jakby to powiedzieć, można powiedzieć, że jest dobrze. Zobaczymy, czy kokon jest zapłodniony. O ile uda się nam go odebrać, przynajmniej mi, bo jak wiadomo, była pierwsza kopulacja i jest pierwszy kokon. Ustawiam telefon na statyw i zabieramy się do pracy. Dobra, jesteśmy przy już otwartym terrarium. Tu mam otwór do gniazda samicy. Miejmy nadzieję, że nie zostanę pogryziony w żaden sposób, a samica też nie zje kokonu, albo przynajmniej go nie uszkodzi, że tak powiem. O, jak widzimy, samica na pewno zostawiła kokon i wyszła, więc może uda się ją złapać do pudełka, bo samica nam wyszła. O, schowała się. Jak widzimy, na pewno jest agresywna. Nie dziwię się jej, bo właśnie otwieram jej wejście do domu. Kokon zostawiła, więc może jakoś to będzie. Może boję się tam włożyć ręki, bo może to być bolesne, że tak powiem. Kokon jest tam z tyłu. No, widać, samica atakuje mnie cały czas. Kokon jest tam całkiem z tyłu. Widzimy, samica ładnie wyszła. By się udało nakryć pudełkiem. Wycofuje się od razu.
Państwo to dość mocno atakuje. Dobra. Udało się. Mamy samicę. Kurde, nie udało się. Wchodzi mi do gniazda. Nie wiem czemu, ale nie mogę docisnąć tego. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ona na pewno wyjdzie. Ok. Tym razem się udało, że tak powiem. Mamy samicę w pudełku. Ciekawe, czy uda się ją zamknąć. Wieczko. To dał. Nie było tak strasznie. Mamy samicę odizolowaną od kokonu. No więc teraz bez większych problemów wyciągniemy sobie z gniazda kokon. Po prostu wrzucimy samicę. Tada! Jak widzimy, kokon udało się wyciągnąć. Mój pierwszy kokon. Zobaczymy, co jest w środku. Ale najpierw wyciągniemy. Wypuszczę sobie już poza wizją samicę, podleję jej tu trochę wodą i widzimy się przy otwieraniu kokonu. No, mamy kokon, samica przełożona, ładnie nam wyszła, więc nie ukrywam, że jestem bardzo podekscytowany tym faktem, że mam pierwszy kokon. Mam nadzieję, że uda się go otworzyć bez szwanku, że tak powiem, i że zobaczymy tam już jakieś mikro małe pajączki. Fajnie by było, jakby to były nimfy 1. No ale jak widać, ręce mi się trzęsą z podekscytowania. Dość mocno ten kokon jest opieczętowany. Otwieramy, otwieramy. Warstwa po warstwie. O. Dostaliśmy się do środeczka i jak można zauważyć, już mamy tu na pewno małe pajączki. Nie wszystkie są, jak widać, Zdrowe, mamy jakąś pleśń tutaj, ale można powiedzieć, że w sumie są to już może nimfy dwójki nawet, bo bardziej przypominają pająki niż jakieś kulki. No tak, na pewno są to nimfy 2, więc jak widać rozmnożenie się udało. Mam pierwsze swoje maluszki na hodowli. Tarau. Jest ich tu dość sporo, a więc będzie to trzeba było wszystko tutaj o, ładnie przygotować. Otworzymy to trochę bardziej. O, kurde, pajęczyna się lepi. I dobra. To na tyle, jeśli chodzi o tą pensetę. Teraz będziemy już operować znacznie inną pensetką, że tak powiem, miękką, która będzie już delikatniejsza dla tych maluszków. Muszę to trochę, że tak powiem, pudełko do inkubatora muszę oderwać. Trochę tego papieru. Dobra. Mamy pudełeczko do inkubatora. Jeszcze przydałaby się jakaś podstawka. Ja też podłożę papier, żeby powyciągać po prostu to, co będzie można było, to, co będę chciał rozdzielić. Jak widzimy, tu jest na pewno zlepione parę sztuk. Zbliżymy to teraz, bo te pajączki już ładnie wyglądają. Jest tu zlepione, jak widać, parę sztuk. Na pewno jest tu jeszcze nimfa jedyneczka. Jedna, druga, ta będzie, już ma jakieś ciemne stópki, więc będzie linieć. I to będę chciał po prostu rozdzielić, że tak powiem. A tu mamy już część nimf dwójek i są tu jeszcze nimfy 1. Jak widać, tutaj mamy nimfę 1. Ona ma coś przylepionego do siebie.
Raczej tego nie zdejmę, ale liczmy, że ona sobie tu... O, udało się. Coś miała takiego, że tak powiem. Dobra, mnie czeka przeglądnięcie tego kokonu, wyjęcia tych żółtych. To są raczej wylinki z L1 na L2. Rozdzielenie niektórych pajączków, jak będą jakieś, policzę i pokażę Wam to już w inkubatorze, jak to wygląda.
A zatem, jak widać, kokon jest całkowicie opróżniony. Tu mamy pozostałości po kokonie. Parę niezapłodnionych jajeczek, 2, 3 czarne i jeden problematyczny wątek, bo tu mam nimfy, które są niestety tak sklejone, że nie jestem w stanie ich rozkleić, ale nie będę ich naciągał. Nie wiem, czy to wyostrzy. No, ja sobie to włożę tak do tego na skraj pudełka i zobaczymy, czy one wylinieją. Tu do czarnego jajka również nimfa jest przyklejona, ale no niestety ona już też nie przetrwa. Te dwie sobie jeszcze tu wrzucę gdzieś poza szeregi braci i sióstr. I zaraz wyjeżdża pierwszy kokon. Jak widać, pajączki się ruszają, żyją. Łącznie tu mamy jednego liniejącego. Miejmy nadzieję, że wylinieje. Kolejny się tam schował. I jak widać, no, mam ładny, pokaźny kokon. Łącznie 156 maluszków z pierwszego kokona. A więc jestem bardzo happy i zapraszam do oglądania filmu i wyjaśnienia konkursu.
A więc jak wiecie, buźka uśmiechnięta. Mam 156 nowych małych pajączków. Mam nadzieję, że większość z nich uda się dotrzymać do L1 i będzie można je hodować dalej. A co do konkursu, oczywiście konkurs to raczej nie jest tylko wyzwanie dla Was, dla oglądających i polega ono na tym, że 10% pająków przeznaczam na konkurs, czyli 16 sztuk Psalmopoeus Cambridgei będzie do wygrania dla 16 osób.
które po prostu zasubskrybowały mój kanał i w komentarzu napiszą nic więcej jak tylko chcę pająka. To są wymogi standardowe dla konkursu, wyzwania, że tak powiem. Kolejnym próg to będzie każdy 10 subów powyżej 1000 będzie honorowane również pająkiem. Czas konkursu, powiedzmy, jest ograniczony, aż pająki będą gotowe do wysłania, czyli wylinieją na L1 i będą już po karmieniu. A więc do dzieła, zobaczymy, czy sobie poradzicie z tym wyzwaniem. Nie jest to jakieś tam gigantyczne wyzwanie, że tak powiem, bo kanał ogląda dość sporo osób, no ale niestety subskrypcji nie przybywa. A więc pierwsze wyzwanie dla Was. Zobaczymy, czy podołacie. Jeśli film się podobał, oczywiście łapeczka w górę, którą nie pogardzam, i przypominam, 1000 subskrypcji będzie 16 pająków do wygrania, plus mój bonusik mały, każde 10 subskrypcji to każdy następny pająk. Oczywiście jest taka możliwość, że, w co nie wątpię, że jest taka możliwość, że zgarniecie wszystkie pająki, no a więc do Was należy to wyzwanie i do zobaczenia przy kolejnej aktualizacji moich maluszków.